Taniec brzucha istnieje od kilku tysięcy lat, jednak dopiero dziś przeżywa swój prawdziwy renesans. Podobno wydobywa z kobiet to, co najpiękniejsze. Nic dziwnego, że szkoły tańca brzucha przeżywają prawdziwe oblężenie. Rozalia Walocha jeszcze jako instruktorka w jednej ze szkół zauważyła, że chętnych do nauki tego zmysłowego tańca nie zabraknie. Nie zwlekała więc długo z decyzją o założeniu własnej.
Rozalia jest studentką choreografii i technik tańca na Akademii Muzycznej w Łodzi. Swoją fascynację tańcami orientalnymi rozpoczęła 8 lat temu, kiedy to z rodzicami wybrała się w egzotyczną podróż do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Po powrocie do Polski rozpoczęła intensywną naukę tańca brzucha. Dziś jest prawdziwą mistrzynią.
Skąd gwarancja, że ten pomysł złapie tutaj akurat w Polsce, gdzie zupełnie inny klimat, zupełnie inny styl ubierania się kobiet, a tu proszę, spodobały się dzwoniące chusty.
Myślę, że ja to często mówię do dziewczyn na zajęciach, że Europejki nie mają ochoty ani potrzeby ruszania talią, ani biodrami, ani miednicą. To są chyba najbardziej kobiece atrybuty. Biust, talia, biodra. Taniec brzucha daje wielką szansę na poczucie się prawdziwą kobietą. Czyli nie tylko taką na szpileczkach, mini i z tipsami, i zrobioną, i na pozór, tylko prawdziwą, z prawdziwym tyłkiem, czasami dużym, czasami małym. Taniec brzucha może tańczyć każdy i to jest super, tak mi się wydaje.
W Polsce rozwija się moda na taniec brzucha. Kilka lat temu Rozalia dostała propozycję z jednej ze szkół działających w Krakowie, aby poprowadziła lekcję tańca brzucha. Zgodziła się. Chętnych pań nie brakowało, wręcz przeciwnie, przybywało. Obserwując tak duże zainteresowanie jej zajęciami, Rozalia postanowiła otworzyć własną szkołę. Na początek zainwestowała 5000 złotych.
Zaczęłaś jako instruktorka w innych klubach, a skąd pomysł na prowadzenie własnej szkoły? No bo to już nie tylko przyjemność pokazywania ruchów innym paniom, ale również prowadzenie własnego biznesu.
Wiedziałam, jak zaczęłam uczyć, że bardzo dużo osób po prostu podoba się styl prowadzenia moich zajęć. I wiedziałam też, że mam w domu piwnicę.
A własny lokal w takiej działalności to na pewno połowa sukcesu, ale chyba trzeba mieć jakieś pieniądze na start. Ile i skąd?
Oszczędności, oszczędności, jeszcze raz oszczędności. I to też było głównie domowym sumptem. Czyli tata tutaj siedział w trakcie remontu od rana do nocy. Znajomi, przyjaciele, ja też malowałam. Tam są takie orientalne dekoracje na ścianie malowała kuzynka z Dubaju. Każdy wsadził bardzo dużo serca, bardzo dużo zmęczenia. Nie miałam wakacji, nie odpoczywałam.
Drop i raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Właściwie tylko jeden dzień byłam w domku na wsi, gdzie stwierdziłam, że fioletowe ściany będą. I tak naprawdę szokujące jest to, że cały remont trwał 1,5 miesiąca. I też na ostatnią chwilę otwarcie było 20 września w gronie przyjaciół i było super.
Rozalia ukończyła także Szkołę Mistrzostwa Sportowego w Krakowie. Tam poznała Agnieszkę Radwańską, z którą do tej pory się przyjaźni. Mało kto wie, że nasza najlepsza tenisistka uwielbia taniec brzucha, chociaż czasu na lekcje raczej nie ma.
Taniec brzucha się wziął od Rozalii, z którą chodziłam 5 lat do klasy, 5 lat w jednej ławce, więc kiedy skończyłam szkołę i zdałam maturę, to jednak było troszkę więcej czasu, jak byłam w Polsce, więc kiedy jest tylko okazja, to wpadam do Rozalii właśnie na taniec brzucha.
Szkoła Rozalii bardzo dynamicznie się rozwija. Godzina lekcji to wydatek 20 zł. Dzięki stronie internetowej zgłaszają się do niej także firmy z prośbą o specjalne pokazy tańca brzucha na imprezach integracyjnych.
Do tej pory trafione pomysły i sukcesy. Na co będzie dalej?
A co będzie dalej? Oczywiście marzenia są non-stop. Cały czas mówiłam do wszystkich, że jak nastąpi 5 kwietnia, czyli dzień po mistrzostwach, to ja położę się na plecach i będę odpoczywać. Tymczasem za miesiąc mamy Mistrzostwa Świata w Moskwie. No i staniemy na głowę, żeby na nie jechać i żeby w miarę reprezentować kraj. Ciąg dalszy pomysłu jest w sierpniu zrobić obóz tańca brzucha. Taki prawdziwie sportowy, z bieganiem, rozciąganiem, treningami. No i moje wielkie marzenie zrealizować tak jakby dzień orientalny, Dubaj w Krakowie, czyli pokazy tańca z wszelakim wypasem, czyli skądś znaleźć wielbłąda, na którym będzie można mieć przejażdżkę, kebaby, materiały, to wszystko z dekoracją. Myślę, że będziemy próbować, a co wyjdzie, to zobaczymy, jak dożyjemy. <laughs> Tak, piękne, fajne, z którymi się bardzo przyjaźnię.
Tancerki już są.
Ja się śmieję, że jestem młodsza od większości moich tancerek, ale często traktuję jak swoje dzieciaki i mam ich sporo.
To był Biznes z gwarancją. Na następny program zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.